Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim. Ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb, w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć nie rozerwała się. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I znowu po raz drugi powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham.
Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czy człowiek może się zmienić? Pewnie spotkaliśmy się z takim pytaniem, ale także z prostą odpowiedzią, że ludzie się nie zmieniają. Że ludzie tak naprawdę dają się po prostu poznać z innej strony, ale się nie zmieniają. I czujemy, że nie do końca to jest prawda, bo nawet przecież patrząc na nas samych, patrząc na to, jacy byliśmy kiedyś, jacy jesteśmy teraz, jacy może będziemy w przyszłości, no człowiek nieustannie się zmienia. Czasami te zmiany są niewielkie i faktycznie ciężko je zauważyć. Czasami ciężko zmienić swój temperament, swoje cechy osobowości, bo tacy po prostu jesteśmy. Ale to jest, no, trzeba powiedzieć, że to jest nieprawda, że człowiek się nie zmienia. Bo kiedy się przyłoży przez wysiłek, przez pracę nad sobą, to nawet osoba, o której powiedzielibyśmy, że ona się nigdy nie zmieni, to ona właśnie się zmieniła. Dzisiaj trzeba sobie zadać to pytanie w kontekście nas samych, patrząc na Piotra. Dzisiaj Piotr będzie dla nas takim wzorem człowieka, który naprawdę się zmienił. Człowiekiem, który dotknął dna swoich grzechów, ale z tego dna się odbił. Czyli pokazuje nam Szymon Piotr, że nie ma wymówki, ale też pokazuje nam dzisiaj, że zgodnie ze słowami świętego Augustyna, raz wybrawszy, ciągle wybierać muszę. Popatrzmy na niego przez pryzmat pierwszego czytania i Ewangelii. Jaką widzimy tutaj zmianę? W pierwszym czytaniu widzimy Piotra jako tego, który jest niesamowicie odważny. Jako tego, który jest nawet dumny z tego, że może cierpieć chociaż trochę za Jezusa. Za to, że głosi prawdę o tym, że Jezus umarł i zmartwychwstał.
To jest moment, kiedy Kościół dopiero się rodzi, kiedy nie ma takiej pozycji, że może coś powiedzieć i wszyscy go będą słuchać. To jest Kościół, który jest jak ziarnko gorczycy, które może być zmiecione przez starożytne religie i filozofię. Piotra naprawdę y, trudno było słuchać. Faryzeusze trudno, trudno im przychodziło słuchać słów Piotra, ale Piotr mówił. I mówił tak bardzo przekonująco, że jednak pociągnął za sobą nowych wyznawców Chrystusa. Ale tak od początku nie było. Bo dzisiaj słyszymy Piotra, który mówi w Dziejach Apostolskich, trzeba bardziej słuchać Boga, aniżeli ludzi. A wcześniej w Ewangelii e, usłyszymy, tej nie dzisiejszej, ale w historii Piotra jest taki moment, kiedy Jezus mówi do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. Czyli Piotr ma prawo tak powiedzieć, bo jak żaden z ludzi nie zrozumiał, zrozumiał tą prawdę, co to znaczy myśleć po ludzku. Ale też doskonale rozumie, co to znaczy bardziej słuchać Boga. Skoro tak mocne słowa usłyszał od Jezusa, wziął sobie je mocno do serca. I mówił dzisiaj w imieniu całego Kościoła. Dajemy temu świadectwo my właśnie oraz Duch Święty, którego Bóg udzielił tym, którzy są Mu posłuszni. Piotr jest też świadomy, że w tej misji głoszenia Słowa Bożego nie jest sam. I tutaj nie chodzi o to, że są z nim jego wyzna- są razem z nim wyznawcy Chrystusa. Ale skoro głosi Słowo Boże, jak to powiedział Piotr, jest z nim cała Trójca Święta. Kiedy są wypowiadane Słowa Boże, to sam Bóg się objawia w tych słowach. Piotr był tak przekonany o tym, że nawet nie liczył na tą cenę, jaką może ponieść za te słowa. Przecież mógł skończyć tak jak Jezus. I wiemy w jego historii, że tak się, tak się, do, tak się dokładnie stanie. Piotr tutaj pokazuje się nam jako człowiek, który potrafi uczyć się na błędach, który przez wiel- większość swojego życia faktycznie myślał po ludzku, ale zrozumiał, że tylko myślenie po Bożemu daje prawdę o człowieku. Ale dlaczego do tego doszedł? Na to nam odpowiada, na to pytanie nam odpowiada dzisiejsza Ewangelia. Bo w Ewangelii wracamy do momentu, który trzeba powiedzieć, że to jest chyba najważniejszy moment w życiu świętego Piotra. To jest moment, kiedy Piotr jest zupełnie załamany.
To jest moment faktycznie po zmartwychwstaniu, ale moment, kiedy Piotr sobie uświadamia, wracając do miejsca, w którym kiedyś łowił ryby, gdzie kiedyś go Jezus powołał, nieświadomie zupełnie tam idzie, że to jest miejsce jego powołania. To jest miejsce, kiedy sobie też uświadamia, jak bardzo zawiódł swojego mistrza. I to chyba najbardziej ze wszystkich apostołów. Bo nie pogodził się z tą drogą uniżenia Jezusa. Miał zupełnie inny plan na to, jak Jezus ma zaprowadzić Królestwo Boże. Nie tylko odkrył, że nie potrafił ochronić swojego mistrza jako skała, jako ten, na którym Chrystus ma wbudować Kościół, ale co więcej, od tego Chrystusa po prostu się odcina. Mówi wprost na dworze Piłata, że go nie zna. Trzy razy powtarza te słowa, kiedy Jezus trzy razy zgadza się na tą wolę Boga. Święty Piotr trzy razy po prostu zrywa relację z Jezusem. Ta osobista tragedia też daje do myślenia Piotrowi, czy on w ogóle może być świadkiem. Czy on w ogóle może być świadkiem Jezusa nawet po Jego zmartwychwstaniu? Bo on nawet po zmartwychwstaniu z tą prawdą się jeszcze nie pogodził. Ta rana zdrady w nim była cały czas. Dlatego Jezus, tak jakby nigdy nic, przychodzi do Piotra i do apostołów. Na początku jest nierozpoznany, ale używa takich słów, które powodują, że apostołowie nie mają żadnych wątpliwości. Zarzućcie sieci po prawej stronie. To są słowa, które przecież Jezus wypowiada, kiedy powołuje Piotra. I nawet sam Piotr jest tak jakoś zaćmiony, że tego nie, nie widzi. Dopiero święty Jan mu mówi, to jest Pan. To jest Jezus Chrystus. I Piotr w tym wszystkim jest tak zaciemniony, można powiedzieć, ale też zafascynowany tym, że Jezus do niego przyszedł, że wskakuje do wody, płynie. Zwróciliście uwagę, nie, nie zrzucił płaszcza, tylko ubrał jeszcze wierzchnią szaty i, i wskoczył w tą, z tą szatą do wody, żeby spotkać się z Jezusem. Robi coś zupełnie nieracjonalnego, ale tylko dlatego, że z tym Jezusem chce się spotkać. I na brzegu jest taka też ciekawa scena, że Jezus pyta ich, czy mają coś do jedzenia. Uświadamia im, że On im może dać prawdziwy pokarm. Dlatego przygotuje im śniadanie, chleb i rybę, która bezpośrednio zapowiada i przypomina o pokarmie eucharystycznym.
Ale w tym wszystkim, w tym przebaczeniu apostołom czeka jeszcze ostatni krok. To przebaczenie przyjęte przez Piotra. Też wybaczenie sobie samemu, bo ta najgorsza rana jeszcze w Piotrze pozostaje. I Jezus nie wypomina trzy razy Piotrowi, że go zdradził, popatrzmy, tylko trzy razy pyta go o miłość. Ale trzeba tutaj zwrócić uwagę na słowa, których używa Jezus. Bo w języku polskim między słowem miłować a kochać no nie ma za, za wielkiej różnicy. Tylko może tak, że piszemy trochę inaczej, ale zasadniczo rozumiemy to tak samo. Ale Jezus, patrząc do oryginalnego tekstu Ewangelii zapisanego w języku greckim, używa dwóch zupełnie innych słów. Bo na początku zadaje Piotrowi dwa razy pytanie. Czy miłujesz mnie? To znaczy, czy miłujesz mnie taką miłością, która potrafi oddać życie? Czyli miłością agape. Tego to słowo właśnie jest tam użyte. I widzimy, że Piotr tej miłości jeszcze nie rozumie, bo odpowiada po prostu Jezusowi, że go kocha. Czyli używa słowa filio. Słowo, które oznacza miłość taką przyjacielską. Popatrzmy, że Jezus dalej próbuje, nie wyrzuca Piotrowi, że tej miłości nie rozumie, tylko zniża się do tego poziomu Piotra i pyta go ostatni raz, no to dobrze, skoro mnie nie miłujesz, to chociaż czy mnie kochasz tą miłością przyjacielską. Jezus też w tym wszystkim przypomina Piotrowi, jaka jest jego misja. Że on może chociaż tego dzisiaj nie rozumie, ale zrozumie tą miłość wtedy, kiedy stanie przed wyborem oddania życia za Chrystusa, za Kościół, za wiernych, jako ten zastępca Chrystusa na ziemi. Jezus bardzo pragnie, aby Piotr dojrzał do tej miłości przez właśnie przebaczenie. Nie wypominanie błędów, ale przebaczenie. Warto sobie zadać takie pytanie na koniec już. Czy ja potrafię wrócić do tego swojego jeziora Genezaret? Co to znaczy? Czy ja potrafię wrócić do tych y, początków mojej wiary, do tej takiej pierwotnej miłości, kiedy wręcz chciałem o Jezusie śpiewać, kiedy po prostu z tego powodu bardzo się cieszyłem, do takich momentów, kiedy naprawdę czułem bliskość Boga.
Bo do tych momentów trzeba wracać, tak jak dzisiaj święty Piotr wrócił nad to jezioro, wrócił nawet nieświadomie do momentu swojego powołania. Ale nie po to, by robić to, co było stare, czy popełniać stare błędy, ale po to, aby zobaczyć, jak bardzo dzięki Jezusowi się zmieniliśmy. Jak bardzo dzięki Jego miłości, przebaczeniu jesteśmy teraz zupełnie innymi ludźmi, ale ludźmi, którzy są bliżej Boga. Bo naprawdę trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Bo tylko Bóg nam powie prawdę o nas samych. Ludzie się mogą pomylić. Prawdę o tym, że jesteśmy Jego dziećmi i będzie o nas walczył miłością, która oddaje życie. Amen.